Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj otwieram prezki od Buziaki jedenaście. Tutaj w sumie nie wiem, czy coś pisała, ale napisała do mnie jak coś na brief, że te wszystkie są na tym. Więc dobra, otwieram. Proszę, yy, dziękuję. <laughs> Pozdrawiam. Dziękuję bardzo. Yy, w twoich kolorkach chyba hehe, pozdrawiam na ty. Tak, pozdrawiam jeszcze raz. Yy, możliwe, że to są moje kolorki, a jak nie to podobne, ale dziękuję bardzo, te włoski są naprawdę ładne. I ostatni prezent, proszę kochana. Yy, dobra, no. Dziękuję. Yy, chyba sobie z tym zrobimy looka. Tak, zrobimy. Nie, to nie są moje kolorki, ale bardzo yy, podobne. I tak mega dziękuję, bo te włoski są naprawdę śliczne. Weźmiemy sobie takie zimowe tło. Nie, trochę pomniejszymy. No tak powinno być dobrze, tylko jeszcze... Chcę to zrobić tak, żeby ten płatek śniegu miała jakby na nosie, wiecie, moja postać. No, może być. Yy, buziaki jedenaście, chyba taki był nick. Dziękuję za preski. Yy, Okej, ja już będę kończyła. Jeżeli wam się spodobało, to zapraszam na moje inne filmy. Miły też będzie, jak zostawicie subskrypcję albo łapkę w górę. No i kończę. Pa, pa!